Ostatnia tajemnicza objawienie dotyczące trzeciej przepowiedni z Fatimy wywołało szok w Stanach Zjednoczonych, przyciągając uwagę wielu i wzbudzając niepokój w całym kraju. Mało kto mógł przewidzieć tak głęboki przekaz, który wydaje się brzmieć w ciągu dziesięcioleci, mówiąc o naszej teraźniejszości, w miarę jak ta przepowiednia się rozwija. Amerykanom zaleca się pozostanie czujnymi, uważnymi na sygnały, które mogą wskazywać na spełnienie tych ostrzeżeń. Tajemnica, która otacza te przepowiednie, pozostawia wielu z pytaniem, czy nasz naród stoi na krawędzi świadków ciemnego rozdziału przewidzianego ponad sto lat temu. Jeśli wierzysz w boskie i Chrystusa, poświęć chwilę, aby subskrybować poniżej wideo. Objawienia Matki Bożej w Fatimie w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku przekazały głęboki przekaz przez trzy różne części, ale to trzecia i ostatnia, enigmatyczna przepowiednia, która pozostaje ukryta, przyciągnęła wyobraźnię i wywołała intensywne spekulacje. Choć dwie pierwsze części zostały szybko ujawnione, trzecia pozostawała tajemnicą przez ponad osiemdziesiąt lat. Ta cisza tylko pogłębiła zainteresowanie. Dlaczego Watykan postanowił utrzymać to w sekrecie przez tak długi czas? Decyzja Kościoła o zatrzymaniu przepowiedni wywołała podejrzenia i nakręciła różne teorie. Wielu uważało, że zawartość przepowiedni była zbyt niepokojąca, aby ją ujawniać w tamtym czasie. Kościół katolicki wyjaśnił opóźnienie, twierdząc, że świat nie był gotowy na takie objawienie. Przekaz miał zawierać straszliwe ostrzeżenia, które mogłyby wywołać strach i panikę w społeczeństwie, które dopiero zaczynało odbudowywać się po wojnach i zmagało się z głębokim kryzysem duchowym na początku dwudziestego wieku. Dodatkowa warstwa tajemnicy tylko pogłębiła zagadkowość, ponieważ Kościół zdecydował się ujawnić przekaz tylko papieżowi i kilku wybranym wysokim rangą urzędnikom. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku papież Jan dwudziesty trzeci zapoznał się z treścią tej ostatniej przepowiedni. Jednak zamiast podzielić się nią z opinią publiczną, postanowił bezpiecznie przechować ją w tajnych archiwach Watykanu z instrukcją, by ujawniono ją w bardziej odpowiednim momencie. Ta decyzja pozostawiła ludzi zastanawiających się, co mogło być tak niepokojącego, że zasługiwało na tajemnicę przez dziesięciolecia. Wreszcie w dwa tysiące roku Watykan opublikował część przekazu, ale ten akt nie rozwiał wielu wątpliwości.
Wielu teologów, badaczy Fatimy i wierzących uważało, że opublikowana wersja nie miała takiej powagi, jak się spodziewano, podejrzewając, że kluczowe elementy mogły zostać pominięte lub zmienione. Jeśli przepowiednia opisywała tylko prześladowania Kościoła lub zamach na życie papieża, dlaczego miała pozostać ukryta przez tak długi czas? To pytanie nadal pozostaje, co skłania niektórych do spekulacji, że część przekazu wciąż może pozostać nieujawniona. Teraz, kiedy rozważamy możliwą więź tej przepowiedni ze Stanami Zjednoczonymi, istotne jest rozważenie, jak takie objawienie może wiązać się z obecnymi wydarzeniami i unikalnymi wyzwaniami kształtującymi nasze społeczeństwo. Pierwsza przepowiednia w Fatimie pojawiła się jako ostrzeżenie o wojnie światowej. Przerażająca przepowiednia cierpienia, które nadejdzie, jeśli ludzkość nie powróci do Boga. Przekaz Matki Bożej do trzech pastuszków, Łucji, Franciszka i Hiacynty, był jasny. Jeśli świat nie zmieni swojego kursu, nadchodzą kolejne niszczycielskie konflikty. Było to wezwanie do pokoju opartego na wierze i modlitwie, ale również poważne ostrzeżenie o tym, co czeka, jeśli to wezwanie nie zostanie wysłuchane. Choć pierwsza wojna światowa zakończyła się w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, konsekwencje przepowiedni sięgały daleko poza ten moment i zwiastowały przyszłość, w której ludzkość nadal zmagała się z konfliktami. Przekaz okazał się tragicznie trafny, gdy wybuchła druga wojna światowa w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, gdy ludzkość stanęła w obliczu kolejnej fali niewyobrażalnego cierpienia. Świat nie znalazł pokoju, a głębokie przyczyny niepokoju wciąż pozostawały niezałatwione. Ta sekwencja wydarzeń wzmacnia przekonanie, że ostrzeżenia z Fatimy mają trwałe znaczenie i rodzi niepokojące pytanie, co mogą one oznaczać dla Stanów Zjednoczonych dzisiaj. Przekaz Matki Bożej był prosty i głęboki. Pokuta i modlitwa są niezbędne. Wezwała ludzkość do oddania się niepokalanemu sercu Maryi i do czynienia aktów pokuty jako środka, by zapobiec przyszłym klęskom. Jednak brak prawdziwej odpowiedzi na to wezwanie tylko napędzał większe konflikty. Przepowiednia mówiła o ogromnym cierpieniu, ale oferowała jasną drogę do uniknięcia takiej tragedii, jeśli ludzie odwróciliby swoje serca ku duchowości. Obietnica nie mogła być bardziej jednoznaczna. Bez pokuty ludzkość stanie w obliczu fal śmierci, zniszczenia i bólu. Strata wyborów pokazała, że ostrzeżenia pozostawione przez naszą Panią wciąż pozostawiają wiele pytań bez odpowiedzi.
Czy wpływ ideologii ateistycznej faktycznie osłabł, czy może przetrwał w bardziej subtelnych formach? Jeśli nadal istnieje, jaki może być wkład Stanów Zjednoczonych w rozwijającą się narrację duchową? Gdy Watykan w dwa tysiące roku ujawnił trzecią tajemnicę fatimską, oczekiwania były ogromne. Wiele osób miało nadzieję, że ukrywana przez dekady przepowiednia przyniesie odpowiedzi na zagadki pozostające w cieniu. Jednak to, co Watykan udostępnił, wydawało się dla wielu znacznie mniej niepokojące niż można było się spodziewać. Przekaz ukazywał symboliczną wizję biskupa w bieli, utożsamianego z papieżem, przemierzającego zniszczone miasto, zrujnowane przez strzały i pociski, zakończoną śmiercią duchownych i wiernych. Wizja ta została zinterpretowana jako symbol zamachu na życie papieża Jana Pawła drugiego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Wydarzenie, które głęboko wstrząsnęło światem katolickim. Dla wielu jednak takie wyjaśnienie wydawało się niepełne. Z czasem rosły oczekiwania, że trzecia tajemnica odnosi się do bardziej pilnych zagrożeń, takich jak wojna nuklearna, szerzący się upadek duchowy czy katastrofalne wydarzenia z udziałem wielkich mocarstw, w tym Stanów Zjednoczonych. Publikacja tej wizji pozostawiła wielu z pytaniem, czy przepowiednia dotyczyła jedynie zamachu z przeszłości i czy to usprawiedliwiało jej długoletnie ukrywanie. Niektórzy teolodzy i badacze zaczęli kwestionować, czy tekst opublikowany przez Watykan jest rzeczywiście kompletny. Siostra Łucja, ostatnia z trojga dzieci widzących, sugerowała, że w trzeciej tajemnicy zawarta była groźna przestroga o duchowej apostazji, która miała zacząć się wewnątrz samego Kościoła, lecz tej wzmianki brakowało w oficjalnej wersji. Nasiliło to podejrzenia, że niektóre fragmenty przepowiedni mogły zostać pominięte w celu uniknięcia kontrowersji. Jedna z popularnych teorii zakłada, że ukryte części przepowiedni odnosiły się do globalnego kryzysu, być może do konfrontacji między wielkimi mocarstwami, na przykład w kontekście rywalizacji U S A i Rosji. Ujawnienie takiej wizji w czasie napięć zimnowojennych mogłoby wywołać panikę. Dlatego Watykan miał opóźnić jej pełne ujawnienie, chcąc uniknąć destabilizacji. Teraz, gdy zimna wojna należy już do przeszłości, brak pełnej przejrzystości jedynie podsyca spekulacje, że pewne części przepowiedni nadal pozostają ukryte.
To prowadzi nas do pytania o rolę wielkich mocarstw, zwłaszcza Stanów Zjednoczonych, w profetycznym obrazie przekazanym w Fatimie. Jeśli ostrzeżenia naszej Pani pozostają aktualne, mogą wskazywać na ciągłą walkę duchową, sięgającą poza granice jednego narodu. W świecie, w którym ideologie świeckie i materializm głęboko zakorzeniły się w codziennym życiu, subtelne wpływy ateizmu mogą nadal kształtować społeczeństwa i instytucje, często w sposób niedostrzegalny. Stany Zjednoczone jako potężna siła na arenie politycznej, kulturalnej i technologicznej mogą znaleźć się na rozdrożu między wspieraniem drogi duchowej a propagowaniem ideologii osłabiających wiarę na globalną skalę. Podczas gdy te pytania pozostają nierozwiązane, trzecią tajemnicę wciąż spowija tajemnica. Być może ukryte fragmenty przepowiedni zawierają wskazówki co do roli wpływowych narodów w przyszłości ludzkości. Czy zawiera ona dodatkowe ostrzeżenia lub wskazówki dla świata, który coraz bardziej oddala się od fundamentów duchowych? To wieczne pytanie zachęca zarówno wiernych, jak i uczonych do refleksji nad tym, jak decyzje podejmowane przez dzisiejsze narody mogą wpłynąć na przyszłe dziedzictwo. Rozważając rolę Stanów Zjednoczonych w kontekście trzeciej tajemnicy fatimskiej, pojawia się intrygująca dualność. Z jednej strony U S A jawią się jako naród prosperujący, oferujący wolność religijną i przyciągający miliony ludzi. Z drugiej strony krytykowane są za promowanie ideologii materialistycznych, sekularyzm i działania militarne wywołujące globalne konflikty. Czy Stany Zjednoczone są zatem symbolem nadziei czy zagrożeniem duchowym dla przyszłości ludzkości? W dwudziestym wieku, zwłaszcza po drugiej wojnie światowej, U S A umocniły się jako globalne mocarstwo, przywódca w obronie wolności religijnej. W czasie zimnej wojny były postrzegane jako strażnik wiary, walczący z rozprzestrzenianiem się komunizmu, o którym przestrzegała fatimska przepowiednia. Jednak promując obronę wolności, U S A stały się również głównym propagatorem wartości materialistycznych i konsumpcyjnych. Styl życia oparty na pogoni za bogactwem i przyjemnością wpłynął na osłabienie wartości duchowych, nie tylko w samych Stanach Zjednoczonych, ale i na całym świecie. Wojskowe interwencje U S A w różnych krajach budzą pytania o rolę tego państwa w promowaniu pokoju światowego.
Dla wielu działania te są sprzeczne z duchowym wezwaniem Fatimy. W tym kontekście niektórzy teolodzy uważają, że U S A coraz bardziej zbliżają się do błędów, przed którymi ostrzegała przepowiednia, promując podziały, konflikty i odejście od wiary. Od zakończenia drugiej wojny światowej Stany Zjednoczone zajmują dominującą pozycję w globalnym przywództwie, wpływając nie tylko na gospodarkę i politykę, ale również na kierunek duchowy wielu narodów. W kontekście tej roli rodzi się pytanie, czy U S A pomagają zachować wiarę na całym świecie, czy też przyczyniają się do jej upadku. Religijne tradycje w Stanach Zjednoczonych osłabły w ostatnich latach, co doprowadziło do wewnętrznego kryzysu duchowego. Nowe pokolenia, coraz bardziej oddalające się od kościołów, przyjmują bardziej świecki i indywidualistyczny światopogląd, co budzi obawy o przyszłość wartości religijnych w kraju. Jednocześnie decyzje rządowe i orzeczenia sądowe wywołują intensywne debaty na temat wolności religijnej, wyrażania wiary i roli duchowości we współczesnym społeczeństwie. Ta ambiwalencja sprawia, że trudno jest jednoznacznie określić, czy Stany Zjednoczone wypełniają, czy może jednak sprzeciwiają się ostrzeżeniom zawartym w trzeciej tajemnicy fatimskiej. Z jednej strony kraj ten wciąż jest domem dla wielu aktywnych wspólnot chrześcijańskich i misjonarzy szerzących wiarę na całym świecie, z drugiej jednak strony jego wpływ kulturowy przyczynił się do globalnego osłabienia duchowości, co sugeruje, że walka między światłem a ciemnością wspomniana w proroctwie nadal trwa, a Stany Zjednoczone znajdują się w centrum tego konfliktu. Katastrofy naturalne i kryzysy społeczne, które nawiedziły Stany Zjednoczone w ostatnich dekadach, rodzą istotne pytanie, czy te wydarzenia mogą być oznakami ostrzeżeń zawartych w trzeciej tajemnicy fatimskiej. Choć klęski żywiołowe i problemy społeczne są często postrzegane jako naturalne zjawiska lub skutki ludzkich działań, wielu uważa, że te nieszczęścia mogą mieć wymiar duchowy, wskazując, że ludzkość coraz bardziej oddala się od ścieżek wytyczonych przez Boga. W ostatnich latach Stany Zjednoczone zmagały się z niszczycielskimi huraganami, bezprecedensowymi pożarami lasów, intensywnymi powodziami i dotkliwymi suszami. Te tragedie nie tylko powodują straty materialne i ludzkie, ale także podważają zaufanie społeczeństwa i uwidaczniają kruchość nowoczesnej infrastruktury.
W proroctwie fatimskim wspomniano o wielkim cierpieniu, które miało nadejść, jeśli ludzkość nie zmieni swojego postępowania, co sprawia, że wielu zastanawia się, czy te katastrofy mogą być manifestacją tych ostrzeżeń. Oprócz katastrof naturalnych, Stany Zjednoczone przeżywają także głęboki kryzys społeczny. Narastające nierówności, podziały polityczne, konflikty rasowe i przemoc w miastach świadczą o społeczeństwie naznaczonym napięciami, które wydają się coraz trudniejsze do przezwyciężenia. Wartości duchowe i wspólnotowe, które mogłyby pomóc w jednoczeniu społeczeństwa, są zastępowane przez indywidualizm i materializm, co tworzy atmosferę nieufności i ciągłego konfliktu. Innym niepokojącym zjawiskiem jest wzrost problemów ze zdrowiem psychicznym oraz poczucie pustki egzystencjalnej, zwłaszcza wśród młodszych pokoleń. Utrata więzi duchowych i brak celu życiowego doprowadziły wielu do depresji i rozpaczy, które można postrzegać jako oznaki duchowego upadku, scenariusza, przed którym ostrzegała trzecia tajemnica fatimska. Czy te katastrofy i kryzysy są jedynie naturalnymi konsekwencjami naszych działań, czy też mogą być boskimi ostrzeżeniami mającymi obudzić społeczeństwo i skłonić je do zmiany sposobu życia? Niezależnie od odpowiedzi, sygnały są wyraźne. Świat, a szczególnie Stany Zjednoczone, stoją przed trudnymi czasami, a wezwanie do duchowej przemiany, jak sugerowano w Fatimie, nigdy nie było bardziej aktualne. Jednym z najbardziej niepokojących aspektów proroctw fatimskich jest ostrzeżenie o wojnach, które miałyby wybuchnąć, gdyby świat nie powrócił na drogę wiary i pokoju. Trzecia tajemnica przedstawia wizję ruin i zniszczeń, sugerując możliwość wystąpienia dużych konfliktów w przyszłości. Choć wielu wierzy, że wizja ta odnosi się do zamachu na papieża Jana Pawła drugiego, niektórzy badacze uważają, że mogłaby ona także wskazywać na przyszły konflikt globalny, w którym Stany Zjednoczone znalazłyby się w centrum. W ciągu ostatnich dekad Stany Zjednoczone odegrały istotną rolę w wielu wojnach i konfliktach międzynarodowych, od Bliskiego Wschodu po Europę Wschodnią. Kraj ten był ważnym graczem w interwencjach wojskowych, czy to w walce z terroryzmem, czy w obronie strategicznych interesów. Jednakże wiele z tych działań zwiększyło napięcia globalne i podzieliło opinię na temat rzeczywistego wpływu amerykańskiej interwencji. W efekcie, zamiast promować stabilność, wiele z tych interwencji doprowadziło do wzrostu grup ekstremistycznych i kryzysów humanitarnych. Obecnie ryzyko nowej wojny globalnej wydaje się bardziej realne niż kiedykolwiek wcześniej.
Napięcia między Stanami Zjednoczonymi a mocarstwami takimi jak Chiny i Rosja stawiają świat w niepewnej sytuacji. Rozwój technologii militarnych i nuklearnych sprawia, że potencjalny konflikt mógłby być katastrofalny. Chociaż dyplomacja stara się uniknąć bezpośredniej konfrontacji, konflikty pośrednie, jak te na Ukrainie i na Bliskim Wschodzie, nadal wzbudzają obawy przed niekontrolowaną eskalacją. Jeśli ostrzeżenie fatimskie jest prawdziwe,